Cześć, tu Antart i zapraszam na ciąg dalszy gry w Obcy Izolacja. Chyba pora dostać zawału, co nie? Co tam, mój kolego? Czyli co już po tobie? Allow me. Place is old. A touch. Nie mogliśmy pojechać w z tamtymi typami? Mam wejść? Well, what are you

Podoba mi się to, to jest strasznie ciemno. Oddaj mi swój pistolet, no co? O co ci chodzi? Crazy? there's no way off at least we're safe down here for how long what if they come for us then we shoot the crap out of them now shut up you're making me nervous on us moving we shouldn't have done that back there i know we're hungry but trouble oh, so... we'll have to go random follow me axel rose

On znajdzie to bez latarki. Tak? Nie podoba mi się to. To się źle skończy.

Zapis, oh yeah. Dobrze, teraz często są zapisy. Co tu się dzieje? Winda? Rozumiem, że ten nie mogę przejść.

Take on? Oh, we still got to get through there. The door at the end. How? i tried distraction. Generally, it's about winter. We'd have to check it out. You're small Great. Which one of you checked our supplies last? I did. What's up? You decide to help yourself a little? What the fuck is that supposed to mean? Hey, he's been with me the whole time. We're missing food, ammo, meds. If it's not one of us, someone's been in here. This is no good. We're supposed to be secure down here. Yeah. What about the lock Joe rigged up? I've just come from there. Sealed tight. Eyes open. Keep your guns ready. Someone's gonna have to tell the boss. Boss? He's a goddamn store clerk. Yeah? Maybe you

Haha ha, ha zobaczmy co tutaj. Mm. S. Nie udało mi się zrobić rzeczy, o których mówiłem. Szef nawet nie zauważy, że zniknęły. Podczas zamykania stacji zawsze coś ginie. O co też się nie musisz martwić. Sinclair kazał ludziom przymknąć na to oko. I tak zawsze będą zajęci marnowaniem czasu lub braniem łapówek, żeby coś zauważyć. Dostaniesz to, za co płacisz. Bailey. I don't care. Eee, dobra, myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o tę część gry w opcji izolacja, ale zapraszam Was do obejrzenia następnej. Cześć.